Po czym poznać, że moje życie duchowe jest na pewno zdrowe? Będzie jedna wskazówka, którą usłyszycie w dzisiejszym kwadransie słowem, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem, który będziemy wspólnie dzisiaj em, poświęcać, jak zwykle, na czytanie Bożego Słowa. Będziemy wspólnie pytali Pana Boga, co chce nam dzisiaj powiedzieć przez Słowo, które będziemy czytali, a będziemy dzisiaj czytali Ewangelię według świętego Marka. Zaczniemy od 29 wersetu do wersetu 39 e, i wierzę, że to Słowo dzisiaj pomoże nam zachować nasze duchowe zdrowie i pomoże nam też prowadzić nasze życie duchowe we właściwym kierunku, we właściwy sposób. Także spróbujmy przejrzeć się dzisiaj w tym fragmencie pisma, otwórzmy wspólnie Ewangelię według Świętego Marka i przeczytajmy razem tych 10 wersetów, które, które mamy tutaj na dzisiaj wybrane. Zaraz po wyjściu z synagogi przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On poszedł i podniósł ją, ujrzewsz, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zeszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych, i całe miasto zebrało się u drzwi jego. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami, wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu – wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich – pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, aby mi tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całe, całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. To jest słowo Boże, które czytamy dzisiaj, które dzisiaj chcemy wspólnie rozważyć. Zobaczcie, czytamy o posłudze Jezusa, który co chwilę, kiedy głosi Ewangelię. Ta Ewangelia niesie ze sobą moc. Kiedy uczeni w piśmie, kiedy w ogóle słuchający słów Jezusa przypatrywali się Jego posłudze, wielu, wielu z ludzi mówiło: To jest jakaś nowa nauka z mocą. Jak to jest? Skąd on to ma? Przecież znamy Jego rodzinę, znamy Jego bliskich, znamy Jego rodziców. Skąd wzięła się ta moc? Z nim? To była moc Ducha Bożego, która towarzyszy głoszeniu Ewangelii. Dlatego potrzebujemy po pierwsze poznawać Słowo, po drugie głosić to Słowo, bo kiedy głosimy, kiedy przepowiadamy Boże Słowo, ta moc jest uwalniana. Oglądałem w zeszłym tygodniu, wiecie, taki, taką, taki niezwykły film. To było nagranie audio, ale, ale połączone z takim też gdzieś tam świadectwem, które, które można było też obejrzeć, oglądać. Z różnymi przebitkami, w którym człowiek głosił Ewangelię, głosił Słowo Boże przez mikrofon. To było jakieś chyba radio i słychać było, że jego głos jest strasznie zniszczony, i ten głos no, nie pozwala mu normalnie mówić. Więc on mówił strasznie, męcząc się. I czy, czytał właśnie Słowo Boga, czytał Słowo Boże, które mówiło o tym, że w jego ranach, w ranach Chrystusa jest nasze uzdrowienie, że Jezus obchodził całą Judeę, Galileę. Głosił Ewangelii, uzdrawiał chorych. I w trakcie, kiedy czytał ten fragment, ci ludzie już byli przyzwyczajeni do tego, że on, on mówi takim głosem, jakim mówi. Wiedzieli, że jest strasznie tym męczy. I w trakcie, kiedy mówił, w trakcie, kiedy głosił, kiedy czytał ten fragment słowa, jego głos się zmieniał i słychać tylko płacz i okrzyki w tle, kiedy, kiedy nawet sam ten głoszący zaczyna szlochać, bo słyszy, że jego głos zmienia się. W trakcie, kiedy czyta fragment Słowa Bożego. I został uzdrowiony w trakcie głoszenia, w trakcie nauczania, kiedy on głosił, on nauczał Słowa Bożego, Słowo Boga dotknęło jego gardła i został uzdrowiony. To było wzruszające, bardzo, bardzo niezwykłe, niesamowite świadectwo, ale pokazujące moc tego Słowa, które głosimy, że to nie jest puste Słowo, to nie są jedynie słowa jak każdej innej książki, to są słowa pełne mocy. Amen? To są słowa pełne mocy Boga. I dzisiaj czytamy o tym, kiedy Jezus dokonuje tych wszystkich niezwykłych rzeczy, uzdrawia wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami, wiele złych duchów wyrzuca, nie pozwala mówić złym duchom. A kiedy jest pościg za nim, kiedy wszyscy chcą się go dotknąć, on ucieka w samotności, żeby spędzać czas z Ojcem. Chcę Wam powiedzieć, to jest wskazówka dla posługujących, to jest wskazówka też dla mnie. Za każdym razem. Podziwiam też tych ludzi, którzy kończą posługę i są naprawdę zmęczeni, a idą jeszcze posiedzieć z Jezusem. Wtedy się najbardziej chcę, powiem Wam, zrobić wszystko inne: to znaczy sprawdzić sobie wiadomości w telefonie, iść się najeść, iść się obejrzeć. Ja oglądam skróty meczów, jeszcze muszę się nawrócić. Jezus szedł, spędzać jeszcze czas z ojcem. Znam takich posługujących. Pamiętam ojca Antonello i Enrique, kiedy kiedyś powiedzieli, jeszcze po posłudze, która trwała bardzo długo, poszli na adorację poszli adorować Jezusa. Mówię, mam jeszcze wiele w sobie do zmiany, mam jeszcze wiele w sobie do nawrócenia. Ale chcę zwrócić Waszą dzisiaj też uwagę na początek tego, tego fragmentu. Przeczytam Wam jeszcze raz od 29 wersetu do 31: Zaraz po wyjściu z synagogi przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On poszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę. A opuściła ją gorączka i usługiwała im. Dlaczego ten fragment jest bardzo ciekawy? Chyba kilka dni temu czytałem komentarz do Ewangelii akurat świętego Łukasza, bodajże, bo też ta historia jest Łukasza, autorstwa kardynała Grzegorza Rysia, i on zwrócił uwagę na taką jedną rzecz, na którą ja chcę dzisiaj Wam też zwrócić Waszą uwagę. Zobaczcie, że to jest jedna z wielu historii uzdrowień, którą, którą znajdziemy w Nowym Testamencie. Nawet nie taka bardzo spektakularna. Jezus wchodzi do domu Szymona Piotra, widzi jak jego teściowa jest w gorączce. Czytamy, że podszedł do niej, ujął ją. W Ewangelii Łukasza akurat czytamy o tym, że, Jezus, że prosili Jezusa, aby do niej poszedł, a Jezus rozkazał gorączce. Jezus skorzystał z autorytetu bycia synem Boga i nakazał gorączce. By odeszła od niej, ujął ją za rękę, i ona wstała całkowicie zdrowa. I kardynał Ryś daje taką bardzo ciekawą myśl. Po czym można zobaczyć, że ta kobieta jest zdrowa, po tym, że zaczęła im usługiwać. Po czym można poznać, że życie człowieka, duchowe życie człowieka jest zdrowe, po tym, że ten człowiek zaczyna służyć innym. To jest bardzo ciekawa myśl, i, i to jest bardzo ciekawa rzecz o której chciałbym dzisiaj Wam też powiedzieć, bo bardzo wielu ludzi doświadcza uzdrowienia, bardzo wielu ludzi, do których też nawet dzwonimy, mamy taką ekipę gdzieś we wspólnocie, która dzwoni do do osób uzdrowionych po paru tygodniach, bardzo wielu z nich mówi: Tak, czuję poprawę. Jedni chcą iść do lekarza, drudzy mówią: Nie pójdziemy, bo, bo to teraz za drogo, ale chwała Bogu, bo jestem zdrowa. My ich zawsze zachęcamy, żeby szli, żeby składali też świadectwo. Bardzo wielu doświadcza uzdrowienia fizycznego, ale nie każdy, kto doświadczył uzdrowienia fizycznego albo nawet wewnętrznego, od razu może powiedzieć: Moje życie duchowe jest zdrowe. Potrzeba jest, żeby dokonał się pewien proces od dotknięcia Pana Boga, od doświadczenia Jego miłości, łaski, uzdrowienia, uwolnienia, do momentu, kiedy to jest, myślę, pierwszy krok zawsze po, po takim doświadczeniu Pana Boga pozwolić Mu działać w naszym życiu, pozwolić Mu i powiedzieć Mu: Tak, Jezu, Dotknąłeś mnie, Ty możesz teraz dotykać każdego aspektu mojego życia. Dotknąłeś mnie i widzę, że Twój dotyk jest dotykiem, który uzdrawia, Twój, twój dotyk jest dotykiem, <laughs> przepraszam, który przynosi wolność, Twój dotyk jest dotykiem, który przynosi życie. Kiedy Ty dotykasz człowieka, to jest zawsze dotyk błogosławieństwa. Więc pozwalam Ci dotknąć dzisiaj moich ran. Pozwalam Ci dzisiaj dotknąć tych miejsc, których sam nie domagam, pozwalam Ci dotknąć tych miejsc, których mnie boli, pozwalam Ci dotknąć tych wszystkich miejsc, do których Cię nie dopuszczałem wcześniej. To jest pierwszy krok ku, ku uzdrowieniu ducha, ku uzdrowieniu serca, ku uzdrowieniu życia duchowego. Powiedzieć Bogu tak. Potem, kiedy dotknie mojego ciała, powiedzieć: tak, Panie, dotknij tego, co jest głębiej, dotknij tego, co być może było przyczyną tych wszystkich zewnętrznych rzeczy. I, I potem, kiedy pozwalamy mu to zrobić, on nas uwalnia, uzdrawia po co? Aby móc nas posłać, aby móc nas posłać do innych. To się dzieje w błyskawicznym tempie w tej historii o uzdrowieniu teściowej Szymona Piotra, ale to jest dużo szerszy proces, często dużo dłuższy proces, który odbywa się w naszym życiu. Kiedy dochodzimy do miejsca, kiedy mówimy, panie, pośli mnie, kiedy mówimy, panie. Zrób coś ze mną. Ja myślę, że w moim życiu to nie musi być, tak wiecie, poukładane, jak sobie teraz próbujemy to, to ułożyć, ale pamiętam, że w moim życiu to jest to dobra reakcja serca, kiedy po dotknięciu Pana Boga masz to pierwsze pytanie: Boże, jak mogę teraz służyć innym? Pamiętam, kiedy dotknął mnie Pan Jezus podczas Eucharystii z ojcem Johnem Baszaborą, kiedy miałem 16 lat, to było tak potężne doświadczenie miłości Boga, które miałem i świętości Boga, i doświadczenie swojego grzechu jednocześnie. Że kiedy wyszedłem stamtąd, ja pytałem, Panie, jak mam teraz służyć innym? Jak mam teraz pójść do innych? Co mam zrobić, żeby służyć innym? I czasami jest tak, że po prostu Twoje serce się wyrywa i Bóg mówi, Dobrze, poślecie, Cię, dobrze, zrobię coś z Tobą. I kiedy idziesz, Bóg po drodze Cię prostuje, Bóg po drodze zadaje Ci pytania, czy mogę teraz zmienić to w Twoim życiu? Czy mogę teraz zainterweniować? Czy mogę zabrać coś, co mi się nie podoba? I wtedy w drodze Ty odpowiadasz mu, kiedy widzisz już być może, że Bóg działa przez Twoje ręce. Bóg pyta, czy mogę wziąć Cię dalej? Czy mogę zanurkować głębiej? Czy mogę dotknąć Twojego serca? I im bardziej mówisz tak, tym bardziej Bóg zaczyna Cię namaszczać i posyłać do innych, i widzisz owoce tego posłania. Widzisz, jak kiedy, kiedy, kiedy głosisz, kiedy dajesz świadectwo, serca ludzi się poruszają, kiedy modlisz się za nich, Bóg ich dotyka. To się dzieje wraz ze współpracą. Wraz z Twoim mówieniem tak panu na rzeczy, o które On Cię prosi. Więc zobaczcie, że cechą zdrowego człowieka duchowego jest to, że On daje, że staje się dawcą, a nie tylko biorcą. Wiecie, że można utknąć we wspólnotach nawet przez lata. Możesz być we wspólnocie i mo może mamy we wspólnotach takie też osoby, które są tam latami, a jeszcze, jeszcze nie doszły do momentu, w którym dają innym. I chcę Wam powiedzieć, jeszcze raz to powiem, powtarzam to bardzo często, że w mojej wspólnocie ludzie, którzy dzisiaj głoszą już często międzynarodowo, dzielą się świadectwami i prowadzą warsztaty dla innych, to są ludzie, którzy wcale nie są tak długo we wspólnocie, którzy zaczęli już głosić po, po 3-4 latach od swego nawrócenia, a często zaczynali na punkcie 0 albo minus -2. Dlaczego tak szybko poszli do przodu? ponieważ stali się dawcami, stali się ludźmi, którzy dają, a nie tylko tymi, którzy przychodzą, by przejmować. Więc czy dzisiaj Twoje życie duchowe jest zdrowe? Czy dzisiaj jesteś w miejscu, gdzie możesz powiedzieć, tak, usługuję innym, jestem w miejscu, w którym nie tylko Bóg mnie dotyka i nie tylko czekam na Jego dotknięcie, ale, ale pytam Panie, jak chcesz dzisiaj do, dotknąć innych przeze mnie, jak chcesz posłużyć się mną, bym dotarł do innych. Proszę Cię, Panie, dzisiaj za siebie samego i za wszystkich, którzy są z nami w tym kwadransiku, Byś pomógł nam przemieniać swoje serce, byś Ty przemienił nasze serca przez Twoje słowo. Panie, czyń przez nas, co sam chcesz. Dotykaj e, innych przez nasze życie i spraw, byśmy nie utknęli w miejscu na jedynie szukaniu własnych korzyści, ale spraw, byśmy e, chcieli, Panie, być tymi, którzy będą posłani, byśmy byli jak ta teściowa Piotra, która poszła i usługiwała im. Daj nam zdrowe życie duchowe, daj nam swoją łaskę i dziękuję Ci za Twoje błogosławieństwo, które przynosisz zawsze, kiedy przychodzisz. Amen. Niech tak się stanie, kochani. Zapraszam wszystkich patronów 19 stycznia na nasze spotkanie w Warszawie. Mam nadzieję, że widzimy się z wszystkimi z Was. No i jeśli jeszcze ktoś jest zaskoczony tą informacją, sprawdzajcie maile, bo wysyłaliśmy je kilkukrotnie. Z Panem Bogiem. Do zobaczenia. W razie pytań piszcie na kontakt na Do zobaczenia już niebawem.